Prezentuję gołąbka o numerze cztery pięć siedem osiem. Niebieski, niebieski szklarek z pięknym szklanym okiem. Rozpierzony jak wszystkie. Bardzo fajne skrzydło. Budowy nienagannej. Gołąb, który wywodzi się z ojca, który, który, który wywodzi się znowu z hodowli Iwana Beatensa. Z gołębia, z gołębia, z rodziny gołębia Rexa. Gołębia najlepszego w, w Belgii w średnim dystansie, także zresztą z tej rodziny no, mam dwanaście gołębi. W dwa tysiące dwudziestym trzecim zakupiłem je od, od, od Fritza Bode, a tak jak wcześniej mówiłem, Fritz Bode kupił bezpośrednio od Iwana Beatensa. Zresztą nie tylko gołębie, bo i całe wyposażenie gołębnika. Właśnie dzieci, dzieci Rexa i najlepszych lotników Iwana Beatensa. Matką tego gołębia jest z szesnastego roku samica o numerze piętnastym, która wywodzi się z, z gołębia, e, e, przepraszam, już mój wzrok tutaj nie, nie, nie dociąga, ale z, z wybitnego, z wybitnego gołębia Super, Super Crack. Gołąb, który osiągał naprawdę rewelacyjne wyniki. Także dlatego też ta, ta matka z piętnastego roku trafiła do mnie. Gołąb, przodek tego gołębia latał jedenaście razy pierwszy konkurs. Także no, to jest rewelacyjnie, rewelacyjny wynik dla gołębia. Polecam, naprawdę wybitny gołąb.